Że jestem unrankedem, to się kurwa ze mnie wszyscy w klasie śmieją, mam 9 lat, więc jeszcze orężada z komunii odbija mi się, ale niech wszyscy teraz sikają z zazdrości, jak pierdolne epickiego backdoora. Z dedykacją dla mojej mamy, która napierdala mnie żelazkiem.
Witaj synu, ojciec wrócił.
Fi, i z jakie banie, co ten idiota sobie myślał?
Bajte trzyma to.
O skurwesyn.
Wypierdalać ode mnie tu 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 tu, tu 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 tu, tu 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 tu.
No dawaj pizdeczko jeden na jednego.
O kurwa, plan był dobry.
I co tam kupa w majteczkach, jak cię gniotę.
Zaraz, żebyś sam się nie zesrał od mojej tajnej techniki, pierdolnij i zabij.
Dawaj khana pierdol zbirowi.
To mi pizdo pomóż.
A little party never killed nobody. Dwa trupy w drużynie niebieskiej.
Ups.
Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh. Ba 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 banana. Ba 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 banana. Ba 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 banana. Tokarino potato li kani malo manika no tika ba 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 banana. Yo plano pu la pano no tu ma banana la camo pitara mo banana.
Marzenia spełniają tylko ci, co bardzo tego pragną. Już nigdy mnie, mamo, nie uderzysz żelazkiem.
Synu, w domu grzałka już rozgrzana czeka.
Na koniec kawał od prowadzącego. Jak nazywa się miasto, które żegna się z ryżem? Paryż.
Beating down the block, you can hear me coming.